Zabiegi z użyciem toksyny botulinowej są obecne w gabinetach medycyny estetycznej od ponad 20 lat. Cieszą się one dużym powodzeniem wśród naszych pacjentek, ponieważ pozwalają uzyskać wypoczęty, uśmiechnięty, zrelaksowany wygląd twarzy przez relaksację mięśni poddanych zadziałaniu toksyny. Jeżeli chodzi o okolice, którymi możemy potraktować toksyną botulinową, to czoło, zmarszczka między brwiami, tzw. lwia zmarszczka oraz zmarszczki bocznej części oczu, czyli tzw. kurze łapki. Możemy również leczyć toksyną mięśnie żwacze, uzyskując wtedy szczuplejszy wyraz twarzy i relaksację nadmiernego napięcia tych mięśni. Możemy również dokonywać niewielkich korekt w okolicy bródki oraz w okolicy ust. Sam zabieg jest bardzo krótki, trwa około kilku minut, jest praktycznie niebolesny i nie zostawiający żadnych śladów. Jest to tak zwany zabieg lunchowy, po którym można udać się z powrotem do pracy, na przyjęcie, na spotkanie ze znajomymi. Efekty zaczynają być widoczne po około 3-5 dniach, a pełną ocenę mamy po około 2-3 tygodniach. Kolejny zabieg możemy wykonać po około 6 miesiącach, natomiast przeciwwskazaniami do tego zabiegu są, podobnie jak do innych zabiegów z użyciem igły, czynna infekcja, ciąża oraz laktacja oraz choroby układu nerwowego. Wskazaniami do podania toksyny botulinowej są zmarszczki poprzeczne czoła, zmarszczka pionowa, tzw. lwia zmarszczka oraz zmarszczki bocznej okolicy oka, czyli tzw. kurze łapki. Możemy również stosować toksyny w dolnej części twarzy, w okolicy bródki, podając na mięśnie żwacze oraz w okolicy ust. Kolejnym zastosowaniem toksyny botulinowej, popularnym zwłaszcza w okresie letnim, jest nadpotliwość. Możemy wówczas podawać toksynę botulinową w okolicy pach, na dłonie oraz na stopy.